I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing
W dzisiejszym odcinku pokażę wam 30 największych wpadek w serialu 19+. Jeśli jeszcze cię nie było na odcinku, a wysłałeś mi wpadkę, to spokojnie po zakończeniu sezonu na pewno będziesz. Jeśli znalazłeś jakąś wpadkę, to możesz wysłać mi ją na priv, a na pewno będziesz na odcinku. Druga wpadka pochodzi z Instastory Anny Zuch, czyli serialowej Leny. Widzimy Kacpra, który kończy rozmowę. Jest cięcie. Po cięciu dalej gada przez telefon. Najwidoczniej podczas montażu komuś to umknęło. Wpadka jest z Leną. Kadr pochodzi z odcinka, gdzie dziewczyna myśli, czy oddać ojcu nerkę. Lena miała dość już gadania Magdy. Zamiast powiedzieć Magdy serialowe nazwisko, to powiedziała do niej Bukowska, a tak naprawdę się nazywa. Ta wpadka pochodzi jeszcze z starych dobrych czasów, gdy był z nami Staszek. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ponoć chłopak znał bardzo dobrze angielski. Na tyle, że dawał korki Magdzie. Była kiedyś dziewczyna, która również nazywała się tak samo jak Wolska. A na tym zdjęciu czytał: angielski samouczek, opanuj podstawy angielskiego. Zresztą wyświetla wam się tutaj grafika, jaki to jest samouczek. Screen pochodzi z Ceneo. Zapewne pamiętacie, że Sara miała złamaną rękę. Niestety nie jestem w stanie powiedzieć, w którym odcinku podpisywała umowę złamaną ręką. Tak, wzięła długopis jakby nigdy nic i podpisała umowę. Jeszcze w kilku odcinkach normalnie ją ruszała. Czwartą wpadkę również wysłała mi Wiktoria. Kadr pochodzi z odcinka 259. Akcja toczy się w szkole tańca Seby, Ali i Frodo. I Patrycja powiedziała Ali, która wróciła do szkoły tańca, że Seba i Frodo mają zajęcia, a Seba wychodził z pierwszej sali, a do drugiej poszła Ala i Frodo w żadnej z nich nie było. To w końcu gdzie ten Szczepan miał te zajęcia? Na strychu? Wysłała mi Klaudia Majerowa oraz wielka fanka serialu 19+. Link do ich insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z odcinka 324, w którym Kasia zrobiła imprezę z okazji otwarcia hostelu. Cała ekipa gra w kalambury. Kasia wraz z Irkiem odgrywa rolę. Monika zgadła hasło, na co Kasia powiedziała: Krzysiu, ty musiałeś Madzi podpowiedzieć. A Madzia to serialowa Monika. Wpadkę wysłała mi Julia, która od 7 lat gra w tenisa. Link do jej profilu na Insta znajdziecie w opisie. Wpadka pochodzi z 103 odcinka. W tym odcinku Kasię odwiedza pani kurator. Gdy dziewczyna otwierała jej drzwi, to miała w ręce pustą butelkę po winie. Po cięciach Kasia ciągle inaczej ją trzymała. Zresztą sami widzicie na zdjęciach. Trzecią wpadkę również wysłała mi Julia. Kadr pochodzi z odcinka 67. Wtedy, gdy Irek został pobity przez dwóch dresiarzy. Gdy Mela biegła po Oskara, to wybiegała z lewej strony, a kiedy biegną mu pomóc, to wybiegają w prawą stronę. To w końcu gdzie tego Irka lali? Z prawej strony czy z lewej? Wpadkę wysłała mi Monika. Link do jej Insta macie w opisie. Wpadki pochodzą z odcinka 267 oraz 451.
W 267 odcinku Lucy odwiedziła grób swojej mamy, Jadwigi, a w 251 dowiadujemy się od ojca dziewczyny, że jej mama nazywała się Helena. To w końcu Helena czy Jadwiga? Wpadkę na dziś wysłała mi Honorata. Link do jej Insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z odcinka 181. Jest ich więcej, ale na tym bardzo dobrze to widać. Jak widzicie, Lena ma na szyi łańcuszek. Nie byłoby nic z tym nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że ma tam wisiorek ze swoim prawdziwym imieniem. Wpadkę wysłała mi Wiktoria, Monika oraz Sebastian. Link do ich Insta macie w opisie. Kadr pochodzi z 343 odcinka. Wtedy Oskar wrócił i spotykał się z Leną. Filip widział ich razem i przyszedł do Addiction na piwo. Ala zapytała Filipa, dlaczego ma taką grobową minę. Wtedy Mela powiedziała jej, zobaczył Lenę i Filipa, a chyba miało być, zobaczył Lenę i Oskara. Wysłała mi wielka fanka serialu 19+. Kadr pochodzi z 144 odcinka. Lucy spotkała się z mecenasem Pawlakiem i Anetą. W tym odcinku pojawiła się magia, bo mecenas Pawlak odkłada teczkę. Przytula Lucy i widać, że jej nie ma w dłoni, a gdy skończyli się tulić, to nagle znów ma teczkę w dłoni. Jak Pawlak to czarodziej. Wysłała mi Justyna 19+ z życiem oraz Patrycja. Link do ich Insta macie w opisie. Kadr pochodzi z odcinka 384. W tym odcinku Ala dochodzi do siebie po zażyciu narkotyków, które podała jej Patrycja. Niby nic specjalnego tam się nie dzieje, ale jednak pojawiła się wpadka. Bo jak widzicie, przy głowie Magdy widać takie coś czarnego, a jest to mikrofon, który przez nieuwagę został pokazany. Wysłał mi Miłosz. Link do jego Insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z 185 odcinka. W tym odcinku Oskar oddaje znak stop. Wiecie, znak jest mój i chuj. Jednak na miejscu okazuje się, że doszło do wypadku. Chłopak odkłada znak i stamtąd ucieka do domu Krzyśka. Koło willi spotyka Sarę i mówi do niej: nagadałaś mi, Lena, o tych całych wypadkach i teraz przez ciebie mam kłopoty. Wysłała mi Paula. Link do jej Insta macie w opisie. Niestety nie wiem, w jakim to było odcinku, ale Rafał wiózł lalkę zamiast Julki i normalnie do niej gadał, a ja jeszcze takie coś znalazłem. Wysłał mi Adrian. Link do jego Insta macie w opisie. Kadr pochodzi z 352 odcinka. W tym odcinku Seba był wściekły na Gosię, bo umówiła się na randkę z Marcelem. Niby nic specjalnego tam się nie dzieje, a pojawiła się wpadka, bo w lustrze widać kamerzystę. Trzecią wpadkę wysłała mi Karolina. Link do jej Insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z 456 odcinka. Wtedy Iwona i Melania przygotowywały jedzenie na wieczór panieński Kasi. Dziewczyny miały puszczoną piosenkę i w mieszkaniu Leny pojawił się Irek. Zaczął je nagrywać w środku utworu, a później okazało się, że miał je nagrane od początku piosenki, co niestety jest niemożliwe, bo jak już wcześniej wspomniałem, nagrywał je w środku, a nie od początku piosenki.
Czwartą wpadkę wysłała mi Wiktoria. Link do jej Insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z 430 odcinka. W tym odcinku gościem specjalnym była Patrycja Wieja. Mela widziała, jak Kasper całuje się z Wieją. Zadzwoniła do Kasi i Lucy, a w kamerce Melanii widać pana operatora. Nie widzisz? To ci przybliżę. Wpadkę wysłała mi Angelika oraz profesor. Link do ich Insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z 289 odcinka. Wtedy Frodo i Ala byli na kręgielni. Proszę zwrócić uwagę na kulę. Frodo bierze taką kulę, a zbija kręgle całkiem inną kulą. Taka sama sytuacja jest z Alą. Wtedy, gdy zbijała kręgle, jest pokazana całkiem inna kula. Jest to ewidentny błąd montażysty, który to montował i zamienił nagrania Ali z Frodo. No i ten facet, który patrzy na tyłek Ali. Jak chłop pomylił odwagę z odważnikiem. To niezły spermiarz. Wysłał mi Ignacy. Link do jego Insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z 209 odcinka. Co dziwne, nie chodzi o żadnego bohatera, tylko o pewnego klienta Addiction. Popatrzcie. Klient stoi koło nich. Jest cięcie, już siedzi. Arek, Lucy i Mela za sekundę wychodzą, a ten już łopie piwerko na dworze. Tylko ubrali mu kurtkę, żeby aż tak się nie rzucał w oczy. Wysłał mi Paweł. Link do jego Insta macie w opisie. Kadr pochodzi z 339 odcinka. W tym odcinku Iwona została wezwana do Scarface, ponieważ Szymon zajmował się córeczką. Wpadka pojawiła się dokładnie w 12 minucie i 46 sekundzie. Nic nie widzisz? Bo ja też. Wysłała mi Julia. Link do jej Insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z 420 odcinka. Wtedy Kasia, Iwona i Zuza były rozczarowane facetami. Niby tam nic się nie dzieje, a jednak pojawiła się wpadka, bo Kasia przyniosła wpisowe, czyli butelkę wina, a w tej butelce było sucho jak na pustyni. Słała mi Zuza oraz Justyna. Link do ich Insta macie w opisie. Kadr pochodzi z 26 odcinka. W tym odcinku Kasper i Staszek sprawdzali swoją aplikację. W 6 minucie i 12 sekundzie Kasper łokciem zahacza o kamerę. Odcinek jest dostępny tylko na Player, bo na YouTubie nie dodali z tego shota. Drugą wpadkę wysłała mi Adrianna. Link do jej Insta macie w opisie. W tym odcinku Melania przygotowywała kolację dla 6 przyjaciół. Jednak nikt nie przyszedł, bo wspólnie byli w kinie. Melania nagrała vloga i tak była ubrana. A gdy przyjaciele go oglądają, to nie dość, że jest nagrana z dalszej perspektywy, to jeszcze tylko jest w tej żółtej bluzce. Wpadkę wysłała mi Justyna oraz jedna z użytkowniczek YouTube'a. Niestety nie mam bladego pojęcia, jak mam przeczytać jej nick. Link do Insta Justyny macie w opisie. Wpadka pochodzi z 426 odcinka. W tym odcinku spaliło się Scarface. Może na pierwszy rzut oka nie widać, że Frodo czeka, aż wejdzie na plan. Ale jak tak sobie przybliżymy ten obrazek, to widać, że to Szczepan. Jeśli ktoś miałby jakieś wątpliwości, to tak był ubrany. Wpadkę wysłała mi Sandra. Link do jej Insta macie w opisie. W Wpadka pochodzi z 195 odcinka. W tym odcinku Zuza odwiedziła swoją biologiczną matkę, której dała 10 tysięcy złotych. Na miejscu okazało się, że kobieta kupiła telewizor. Nie byłoby w tym nic szczególnego, gdyby nie fakt, że w telewizorze leciał serial Szpital i jednym z bohaterów był ojciec Lucy. Drugą wpadkę wysłał mi Bartłomiej. Link do jego insta macie w opisie. Kadr pochodzi z 146 odcinka. Akcja toczy się na uczelni. Irek idzie korytarzem i spotyka Monikę. Okazuje się, że dziewczyna studiuje prawo i jest w związku z jego kumplem. Gdy Irek dowiaduje się o tym, to życzy im szczęścia i idzie dalej. Zauważcie, kiedy kamera jest za jego plecami, widać dwie dziewczyny. Jest cięcie. Kamera znajduje się z przodu i tych dziewczyn już nie ma. Znów jest cięcie, dziewczyny kolejny raz są za jego plecami. Wpadkę wysłała mi Justyna oraz BartoszTV. Link do ich insta macie w opisie. Niestety nie pamiętam, w którym to było odcinku, ale wtedy Iwonie groziło niebezpieczeństwo. Frodo ją chronił i razem grali na konsoli. Niby nic specjalnego, a jednak pojawiła się wpadka. Opady były wyłączone, więc siłą rzeczy nie mogli grać. Wysłała mi Ula. Link do jej insta macie w opisie. Kadr pochodzi z 254 odcinka. W tym odcinku Ala spotkała Marcela, który niby był na odwyku. Podczas seksu Seba wszedł jej do pokoju i chciał wywalić Marcela. Wszystko pięknie, ale Ali widać spodenki, a Marcelowi gadki.
Wpadkę wysłała mi Klaudia. Link do jej insta macie w opisie. Kadr pochodzi z 309 odcinka. Ten odcinek możecie już kojarzyć z poprzednich wpadek, ale w skrócie powiem. Mela jest wściekła na Irka, ponieważ zatrudnił Iwonę w Addiction. Dziewczyna robi klientowi drinka. Nóż spadł jej na podłogę. Nie zgadniesz, co podnoszą. Pomarańcze. Nie wiedziałem, że jak pomarańcza spadnie, to robi taki hałas jak nóż. Wysłał mi Kacper. Kadr pochodzi z 164 odcinka. W tym odcinku Iwona i Maja chciały nagrać hardkorowy filmik, który podbije internet. Do realizacji tego filmu chciały wykorzystać Julkę. Małkowska daje jej laleczkę, to znaczy ona jest w częściach, później wyciąga kartkę, a na końcu nóż. Po cięciu, gdy dziewczyna już nagrywa ten filmik, widać na łóżeczku otwartą książeczkę, której w poprzedniej scenie nie było. Zresztą zobaczcie sami.
Wysłała mi Marysia. Link do jej insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z 143 odcinka. W tym odcinku ekipa nocuje w mieszkaniu Leny, ponieważ ich domu nie było prądu. Proszę zwrócić uwagę na Zuzę, a dokładnie na jej włosy. Myła je, bo wyszła z łazienki i krzyczała: łazienka wolna! No i przede wszystkim ma na głowie ręcznik. Jest cięcie, ręcznik zniknął, a włosy są suche i ułożone. Trzecią wpadkę wysłała mi Eliza. Link do jej insta macie w opisie. Kadr pochodzi z 309 odcinka. Akcja toczy się w Fiction. To był pierwszy dzień Iwony w nowej pracy. Dziewczyna starała się być miła dla Melanii. Pracowała w pocie czoła, ale nie obeszło się bez wpadki. Proszę zwróćcie uwagę na Iwonę. Rozmawia z Melą i jest dość daleko od baru. Melka idzie wyczyścić ekspres i patrz, gdzie stoi Iwona. Jest cięcie z przejściem, które nazywa się Roll Blur i Iwona już stoi za barem.
Wysłał mi Bartłomiej. Link do jego insta macie w opisie. Wpadki pochodzą z 463 odcinka. Akcja toczy się na weselu Kasi i Witka. Proszę zwrócić uwagę na Filipa. Gdy idzie do Wężyka, to Seba, Ala i Magda byli za nim. Jest cięcie, a po nim Ala, Seba i Magda są przed nim. Druga wpadka pojawiła się tuż przed Wężykiem. Filip i Magda gadają o tym, że Kacper oświadczył się Melanii. Popatrzcie na Lucy. Dziewczyna trochę za bardzo pochyla się i troszeczkę widać jej pośladki. Niestety nie umiałem zrobić idealnej stopklatki, żeby wam to pokazać, więc musicie to zobaczyć. Wysłali mi Olaf i Bilusia. Link do ich insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z 342 odcinka. W tym odcinku Oskar spotkał się z Sarą, ponieważ chciał z nią porozmawiać i dowiedzieć się, dlaczego go wpakowała za kratki. Koniec końców i tak jej wybaczył. Podczas ich rozmowy widać biały samochód, który jedzie w ich stronę. Jest cięcie, kamera jest skierowana na Oskara. A auto, które wcześniej jechało, już stoi zaparkowane. Wpadkę wysłał mi Adrian. Link do jego insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z pierwszego odcinka. W tym odcinku paczka przyjaciół skończyła szkołę. Po 3 miesiącach dziewczyna nagrywała vloga, w którym żali się na pracę asystentki, bo niestety nie dostała się na aktorstwo. Gdy Melka nagrywała tego vloga, to były ujęcia na jej telefon i widać, że nagrywanie nie było włączone. Drugą wpadkę wysłała mi Oliwia, link do jej insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z 415 odcinka. W tym odcinku Mela otworzyła swój salon manikir. Przyjaciółki przyszły na paznokcie. Na przyjęciu również była Zuza oraz Kacper. Z wiadomych powodów była para nie miała zbyt dobrych relacji. Kacper idzie na zaplecze z tortem i spotyka tam Zuzę. Chłopak nie wiedział, jak ma zacząć swoją kwestię. To Zuza mu podpowiedziała. Jakoś do tej pory. Wysłał mi Kamil. Link do jego insta macie w opisie. Wpadka pojawiła się zaraz na początku 130 odcinka. Aneta jest na spacerze z Kasią i Julką. Tylko pojawił się mały problem, bo w wózku nie ma dziecka, tylko jest lalka. Wysłała Milena. Link do jej insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z 145 odcinka. Akcja toczy się w futraku Rafała. Niestety Pola w tym odcinku poroniła. Proszę zwrócić uwagę na dłonie Poli, a dokładniej na rękawiczki. Tu je ma, jest ujęcie na Rafała, a gdy kamera wraca na Polę, to już ich nie ma. Ostatnią wpadkę na dziś wysłała Milena. Link do jej insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z 50 odcinka. W tym odcinku Irek i Jola pokłócili się z powodu babci chłopaka. Babci sypnął się brydż, na którego umówiła się ze znajomymi. Niestety dwie osoby miały nie przyjść i kobieta dzwoni do pana Zenka. Niestety babcia Irka nie dzwoni. Zresztą zobaczcie sami, co wyświetla jej telefon.
So let me in my heart before. Let me in. Oh, your love explodes, our heart implodes. Your love explodes, our hearts implode.